Cześć kochani, z okazji tegorocznych świąt Bożego Narodzenia chciałabym Wam życzyć dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze, dużo miłości, dużo radości, dużo ciepła, spędzenia tegorocznych świąt w rodzinnej atmosferze z Waszymi najbliższymi, najukochańszymi oraz dużo, dużo sukcesów w nadchodzącym nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Przesyłam najserdeczniejsze życzenia. Trzymajcie się, zdrowych, wesołych świąt!
Z okazji nadchodzących świąt chciałabym życzyć wykładowcom, pracownikom i nam studentom Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Koninie, aby magia tegorocznych świąt wypełniła nasze serca, wytchnienia do nauki, zdania sesji, siły do zajęć w formie zdalnej, pogody ducha, cierpliwości i nie zapominajcie, nie przejedźcie się w te święta. Nadchodzący nowy rok, spełnienia marzeń, czasu dla siebie i bliskich, zakończenia pandemii, abyśmy mogli znów wszyscy spotkać się w murach naszej uczelni. Siły dla naszych lekarzy, ratowników i pielęgniarek, wszystkich, którzy pomagają nam w walce z koronawirusem.
Drodzy studenci, w tym wspaniałym okresie życzę Wam dużo miłości, radości oraz nadziei. Niech ten okres świąteczny będzie spędzony w gronie najbliższych osób, w ciepłej i miłej atmosferze. A jako studentka dietetyki życzę Wam przede wszystkim dużo dobrego i pysznego jedzonka.
Jako członek świeżo założonego Koła Filmowego S K F Nakręceni oraz przewodnicząca Koła Naukowego Awokado, w imieniu swoim, jak i wszystkich członków obu kół, pragnę życzyć Wam, aby w te święta zdarzały się prawdziwe cuda, abyśmy zapomnieli o problemach i skupili się na tym, co ważne. Życzę, aby nikt nie spędzał tych świąt samotnie i aby każdy czuł się kochany i był zakochany z wzajemnością.
Cześć, nazywam się Marcin Białecki. Jestem przewodniczącym samorządu studenckiego P W S Z w Koninie. Chciałbym Wam, drodzy studenci, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku życzyć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz tego, żeby przyszły rok był rokiem spełnienia Waszych marzeń oraz wyznaczonych sobie celów. Również chciałem podziękować wykładowcom oraz pracownikom P W Z w Koninie. Dzięki Wam możemy tutaj być, realizować swoje pasje i marzenia. Dlatego serdecznie dziękuję oraz życzę Wam zdrowych i wesołych świąt, szczęśliwego Nowego Roku. Dziękuję.